Chwała imperatorowi! Przyszła dostawa kostek proteinowych.
Nie! Przecież to lodwa! Chwała imperatorowi! Uruchomić blokadę!
Winda jedzie w dół.
Oby to nie była jedyna droga na stację.
Parcie! Uderza z obezwładniającego!
Przy tej blokadzie nie wejdziemy głównymi drzwiami. Rozejrzymy się. Musi być inne wejście.
Szczycimy się najwyższym poziomem obsługi.
Co to za hałas, przyjacielu?
Mam broń, która mrozi krew w żyłach. Dosłownie, to soplownica. Brrr.
Zrobiło się zimniej. Nie! To soplownica! Strzelaj z niej do wrogów, by przemieniać ich w twarde bryły lodu! Patrz, jak się ślizgają całkiem bezbronni! <laughs> Mocniej obrywają i głupio wyglądają!
Śmiało, skarbie, to prawdziwa okazja. Twoja broń prosi o ulepszenie. Czuję, że to ci się spodoba.
Oj, głuptasku, przecież już to masz. Papatki!
O, to blizon. Służy do magazynowania energii. Tylko czemu jest taki fioletowy?
Może ma to związek z tym międzywymiarowym chaosem.
Jeśli tak jest, to trafienie go przeniesie nas do innego wymiaru. Albo wywoła implozję.
A.
Wiedziałam! Blizon musiał wchłonąć nadmiar energii uwolnionej przez ten chaos. Trafiliśmy do innego wymiaru.
Opuszczonego wymiaru, sądząc po wyglądzie. Przyjechała winda. Prawie bym przegapił.
Wiesz, Ratchet, ja też nigdy nie poznałam swojej rodziny. Chyba że liczy się imperator. Jeśli tak, to nie mogłam trafić gorzej.
Pewnie masz rację, ale nawet jeśli Lombaksy okażą się wspaniałą rodziną, to mogą być mną rozczarowane.
Dlaczego? Jesteś bohaterem.
Może i dołożyłem paru łotrom, ale one wynalazły tyle wspaniałych rzeczy.
Jesteś zbyt skromny.
Może w moim wymiarze mam całkiem dobre życie i nie chcę ryzykować. A propos ryzyka, jeśli w tym wymiarze istnieje stacja Kedaro, to myślisz, że Rubionowa kuźnia też?
Pewnie tak, ale wszystko jest tu w takim stanie, że może nie działać.
To może znajdźmy więcej blizonu i wróćmy do poprzedniego wymiaru.
Myślisz, że badali tu rośliny?
Może? Albo coś wydostało się ze zbiornika.
A.
A! Czy to ameboid?
Niezłe znalezisko.
To był ameboid!
O nie!
Wyłażą, że rady są wszędzie!
Nie daj mnie zjeść! Strzelaj dalej, bo nas pokonają! To już wszystkie?
Powiedzmy, że... Być może?
Kolejne!
Chyba ameboidy rozmnażają się w każdym wymiarze.
Słyszę, jak burczy im w brzuchach. Nie chciałabym trafić do takiej galaretowatej paszczy.
Ciebie raczej by nie zjadły.
Łatwo ci zgrywać chojraka. Nie jesteś na jeden gryz.
Zamknięte. Chodźmy dalej.
Bolci! A, wybacz, przepraszam, pomyliłem cię z kimś. No, skucha. <laughs>
Nic mu nie jest.
Jestem Ratchet.
O, wspaniale! Cześć, Ratchet. Szukałeś mnie? Oby tak było. O, mogę ci mówić Chet?
Nie. I nie. <laughs> Słuchaj, e, poszukuję blizonu.
Oho, mogę ci pomóc, ale zgubiłem w tej wodzie ramię dostępu. Trzeba ją wypompować, ale jak, jak?
Spokojnie. Zajmę się tym.
Jeśli to pomieszczenie jest często zalewane, terminal pompy powinien być gdzieś wysoko.
Hej, Raczo! Wprawdzie o to nie pytałeś, ale jestem śmieciową. Ja jestem.
Miło cię poznać, śmieciobocie. To jest Kit.
Cześć!
Cześć, Kit. Więc do czego potrzebny wam ten blizon?
Staramy się dostać do innego wymiaru, żeby użyć rubionowej kuźni.
O, mamy tu taką. Niestety od dawna nie działa. Robiła przezabawne kwadraty. Udało ci się, Ratatat! A, moje ulubione ramię! Tędy!
Czyli to ramię dostępu służy jako klucz?
Przez klucz rozumiesz łatwe i bezpieczne wciskanie guzików, to tak?
Co?
Ale Blizon, ho, ho, jest winda, która zawiezie nas do jednego z tych cudownie błyszczących kryształów.
Co to było?
To jest Volt, mój najlepszy kumpel. Czasem próbuje mnie zabić, ale za to potrafi słuchać.
Próbuję cię zabić?
Chcesz się z nim zaprzyjaźnisz, to możesz go nazywać Wolcik, albo Voltini, albo... Fu, ale czadowa...
Widzicie? Winda! Ha! Teraz tylko wcisnę guzik starym ramieniem dostępu. Nie, nie! Moje ramię dostępu nie działa! To, to już tylko zwykłe ramię! Co to za szaleństwo? A, nie ma zasilania. <laughs> Musimy je tylko jakoś włączyć.
Ha, zaraz się tym zajmiemy.
Dobra, zostanę i będę was obserwował. Hej, nie macie wrażenia, że tu straszy?
Na pewno możemy mu zaufać?
Jest trochę ekscentryczny, ale chyba tak.
O ile pamiętam, terminale zasilania są zwykle wysoko. Dla bezpieczeństwa i ruchu.
A! Namierzyły nas ameboidy! Są głodne!
Mnóstwo. Nie.
Ratchet, ten duży, ten duży!
Gotowe!
E, Ratchetti, może chodź już powoli do tej windy, albo szybko!
Brawo! Totalnie! O, Volt nigdy nie był taki skory do zabawy.
Chcę się bawić?
Zwykle wałęsa się tylko po stacji i zajmuje się swoimi sprawami, ale teraz wyraźnie was goni. Jestem zazdrosny. Jest! Mój ulubiony blizon na całej stacji! Uwielbiam to, jak się mieni, kiedy patrzy się na niego przez sześć godzin.
To chyba pora się pożegnać. <laughs> Dzięki za pomoc.
To była przyjemność rana i kiciu.
Nie.
A to skąd?
Z innego wymiaru?
Tak, bardzo śmieszne. Powiedz George'owi, żeby lepiej jutro naprawdę uważał.
Kuźnia powinna być przed nami.
A ty co tu robisz?
E? <laughs> To śmieszna historia.
Nie z tobą rozmawiam.
To mnie pytałeś?
Mamy blokadę. Jak ty i twój wierzchowiec tu weszliście?
Ja prowadzę tu inspekcję. Oceniam biel i czerwień, bo jestem dekoratorką wnętrz pierwszej klasy. Imperator prosił o zmianę wystroju, żeby zrobić wam niespodziankę. Nie zrobi. Przez ciebie.
Nigdy bym mu się nie sprzeciwił. Proszę, wejdźcie. Moje banki pamięci są już wyczyszczone.
Dobra robota, dekoratorko. Co dalej?
Wzbudzimy mniej podejrzeń, jeśli pogadamy z badaczami. Albo możemy iść do panelu sterowania i stworzyć wymiaromat.
Panel sterowania jest chyba na tamtej platformie.